Ostatnio co kilka dni zaczęłam ćwiczyć w domu. I po prostu robię sobie taki trening z gumami i z ciężarem własnego ciała, ale wzbogaciłam go też o takie cardio z takimi filmikami, jakby trening do piosenek jakiś tam z TikToka, czy jakiś reggaeton, czy lata takie, siakie, owakie. I kiedyś miałam takie podejście, nie, takie treningi nic nie dają, w ogóle, wiecie, to jest takie dla takich typowych mam, zumba cała i tak dalej. A teraz <laughs> ja ledwo co daję radę, w sensie na pewno odgrywa to dużą rolę to, że miałam rok temu operację, w ogóle nie miałam ruchu, dosłownie musiałam się uczyć chodzić od zera i są jakieś takie moje pierwsze treningi, ale wykańcza mnie to i mam normalnie zakwasy po czymś, co w życiu by mi nie powinno dawać zakwasów po tym, ile lat spędziłam na siłowni, ale here we are i mam zakwasy i powiem Wam, naprawdę jest to super jakby zmiana dla mnie. Taki odpoczynek od treningów siłowych i po prostu słuchanie mojego ciała. Kiedy mam ochotę na trening, kiedy potrzebuję, żeby tej energii troszkę zużyć, to właśnie wskakuję na matę i sobie ćwiczę i nic nie jest, że tak powiem, na siłę, nic nie jest, bo muszę, nic nie jest, bo muszę coś spalić, bo zjadłam więcej, tylko po prostu robię to z czystej zajawki, przyjemności i w taki pozytywny sposób się męczę, nie na siłę, nie wykańczam się. I mam wrażenie, że to jest jakieś bardziej zgodne ze mną niż to ćwiczenie na siłowni. Nie wiem, jakie wy macie odczucia, dajcie znać, bo ja kiedyś byłam wielką przeciwniczką takich treningów. Myślałam, że one nic nie dają, są leciutkie, za leciutkie i w ogóle, że trzeba chodzić do siłowni, przerzucać ciężar, bla, bla, bla. Ale jakby zmieniło mi się to, dojrzałam do tego, że wcale nie i że lepszy ryc niż nic. Najgorszy jest siedzący tryb życia, który jest mnie niestety moją zmorą, a walczenie z nim nawet w taki sposób jest dobre, także dajcie znać, jeżeli właśnie nie lubicie chodzić na siłownię, spróbujcie tych treningów, teraz znacie, jest od groma. Kiedyś ja ćwiczyłam z Chodakowską, z Mel B, a teraz naprawdę jest tego od groma, na pewno każdy coś znajdzie dla siebie, także śmiało, spróbujcie tego i dajcie mi znać, czy Wam się podobało i czy Was też te cardio tak męczą bez powodu. Idzie mój osiłek, mój tragarz. Mówię, że idzie mój osiłek tragarz.
Został przedstawiony jako przykład negatywnych skutków po jego publikacji, a wywodzących się z.
I tyle?
Tyle. Chyba że cię zjedzą motyle. Chylę czoła. To nie jest żadna Zamora.
Nie myślałeś, kochanie, o karierze freestyle'owca?
Myślałem o karierze freestyle'owca.
I co wymyśliłeś?
Niezły ze mnie jest bombowca. Wszyscy mówią owca, owca.
<laughs>
A on sięga mego podkowca.
A jeśli można wiedzieć, to gdzie jest twój podkowiec?
Tam gdzie grobowiec.
O.
Tutenchamona albo innego blachona.
Boże. Robię dzisiaj brownie, bo jutro jest wyjątkowy dzień, gdyż będziemy mieć po raz pierwszy gości tutaj w naszym mieszkaniu. I co więcej, ci goście też nie są byle jacy. <laughs> Żadni goście nie są byle jacy, ale ci wyjątkowo nie są byle jacy, dlatego że będzie to moja mama i mój ojczym. I zamierzam ugościć ich między innymi właśnie brownie, ale też będę robić takie coś, co się nazywa kulki mocy w trzech różnych smakach. A to brownie robię trzeci raz i ogólnie za pierwszym razem je spaliłam, dlatego że nie miałam doświadczenia w robieniu brownie i myślałam, że to jest tak jak z każdym innym ciastem, że musi być suchy patyczek. A okazało się, że wcale nie, dlatego że inaczej jest to brownie po prostu suche w środku, a spalone na zewnątrz. Za drugim razem troszkę i tak przyciągnęłam ten czas o 5 minut względem tego, jak jest w przepisie. I było już prawie idealne, ale stwierdziłam, że tym razem się odważę i będę je piec tylko 30 minut. Jeżeli, wiecie, piekliście kiedyś inne ciasta, to macie pojęcie o tym, że te 30 minut to już w ogóle brzmi jakoś podejrzanie, dlatego że ciasto się zazwyczaj piecze przez jakąś godzinę, jak nie więcej. A tutaj ten czas jest po prostu tak podejrzanie krótki. Mam nadzieję, że kupiliśmy cukier. Taki przerwa, chwila napięcia. Kupiliśmy, dobra. Ale trzeba temu zaufać i trzeba faktycznie robić te 30 minut i nie bać się, że to ciasto jeszcze się wydaje takie mokre, jak w ogóle wbijecie wykałaczkę, no to naprawdę zostaje dużo na niej, bo ono tak później zastyga i jest wtedy takie fajne w środku. Właśnie nie takie jak murzynek, tylko takie mokre jak brownie, takie, nawet nie wiem, jak to po polsku ładnie opisać, po angielsku to się nazywa fudgy albo gooey. Ale po polsku no niestety nie wiem, po prostu takie mięsiste. <laughs> A tak poza tym to jest naprawdę bardzo smaczne i proste i nie ma tam masła i to jest właśnie ta ważna rzecz, żeby nie było tu masła. Właśnie dzisiaj nas czeka jeszcze sprzątanie mieszkania i szczerze mówiąc troszeczkę się stresuję Tym, że będziemy mieć tu gości. Znaczy może nie, że stresuję, ale mówię, jest to pierwszy raz, kiedy tu ktoś przyjdzie i zobaczy to mieszkanie, także jakaś tam presja jest <laughs> i czuję ją na swoich barkach. Ogólnie ostatnio jakoś tak cokolwiek nie robię, to brakuje mi jakiegoś składnika. O, zrobił się piekarnik. Więc jakby dlatego jestem taka podejrzliwa <laughs> co do tego, czy te składniki są, czy nie. No, ale tak jak mówiłam, dzisiaj mamy troszkę, oj, już pobrudziłam, troszkę <laughs> roboty po pracy, bo i to ciasto, i kulki mocy, i sprzątanko. Ale jutro mam nadzieję, że będzie za to fajny dzień, gdyż idziemy do restauracji włoskiej i tak wybrałam w ogóle, że tam chcę iść. To jeszcze nie miałam świadomości, ale jest niby jakąś dobrą włoską restauracją w Warszawie, jakąś polecaną, więc jestem bardzo ciekawa, a ja w sumie podjęłam decyzję na podstawie tego, że tam jest pizza z burrato i z pistacjami. I skradli moje serce tym momentalnie, więc ja już wiem, co ja zamówię. Ja idę tam po prostu już z całym planem, już wszystko wiem. Ale mam nadzieję, że się nie zawiodę. <laughs> Jestem też ciekawa bardzo właśnie tego miejsca ogólnie. Mówię, jest już Patrykowi się wyświetliło na TikToku jakiś top w restauracjach włoskich tutaj w tym mieście. Więc ja dlatego też przygotowuję deserek, bo obiad mamy już z głowy. Dobra, ja się skupiam na cieście, później jeszcze coś do Was pogadam, ale muszę trochę nabrać tempa. Brownie już stygnie, też już zrobiłam te kulki mocy i w sumie ciężko rozróżnić, bo te są tutaj takie bez kokosa, te mają kokosa, a te jeszcze mają kakao, te wokół. No to już wiadomo, które, <laughs> nie oszukujmy się, to widać różnicę. Ale właśnie chowam je do lodówki, brownie stygnie, także pozostało nam sprzątanie i w sumie szybko poszło. Ogólnie tutaj na razie wszystkie produkty są na wierzchu i tak dalej, ale właśnie zaraz zabieramy się za sprzątanko. Czy właśnie w tej pozycji sobie przed telewizorem oglądając YouTube'a jadłam płatki z mlekiem? Tak, to jest twój znak, żeby pamiętać o tym, żeby dzisiaj wziąć suple, dlatego że ja mam z tym straszny problem, ja naprawdę jakby, nie wiem, nie mam do tego głowy, ale ostatnio sobie, ała, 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 aj, nie wiem, czy mnie to tak zabolało. Ostatnio dostałam od Patryka tabletki z olejem z wiesiołka, bo już po prostu miałam wszędzie jakieś filmiki o tym, jaki on jest dobry i jak dziewczynom poprawiła się skóra potem. Ja nie wiem, na razie używam przez 3 dni go może, ale właśnie jakby on mnie motywuje do tego, żeby pamiętać o tych suplach, dlatego że po prostu przez te filmiki chcę mieć też takie efekty.
I to jest chyba jedyny suplement diety ever, poza probiotykiem, który biorę rano, o którym pamiętam, bo wszystkie jakieś witaminy po prostu zapominam. Dobra, bierzecie ze mną, bierzecie suple, bierzecie wodę. To jest wasz czas, żeby wziąć je do ręki i bierzemy. I po krzyku. Nie wiem czemu. Jakoś zawsze zapominam i przecież to trwa chwilę. Naprawdę, to jest żaden wysiłek. Zdrówko fresh, wszystko fresh, kurde, siedzi bam. A jednak zapomina się, no. No, zapomina się. Dobra. Cały czas mam takie uczucie, jakbym czegoś zapomniała. Tak a propos zapominania. Ale nie wiem czego. No i jak się dowiem, to będzie spoko, tylko byleby na czas. Wzięłam prysznic i jakoś tak czuję się chora. Było mi zimno. Przed prysznicem, przed chwilą mi się zrobiło gorąco. Teraz znowu mi jest zimno, jeszcze boli mnie strasznie głowa i kurde, no nie chciałabym się, bardzo nie chciałabym się rozchorować, bo tak jak Wam mówiłam, ja na jutro mam zaplanowany obiad z rodzicami i w ogóle taki już przedurodzinowy, urodzinowy, ale pierwszy weekend po moich urodzinach lecimy do Rygi, dlatego w sumie przed urodzinami jest ten obiad. <laughs> Ale właśnie no, mamy na rezerwację i tak dalej. No po prostu bardzo mi chciała, żeby to przypadło, a czuję się tak, jakbym miała gorączkę, jakby mnie coś brało. Także zaraz w ogóle tą gorączkę sobie zmierzę i bym była w błędzie, ale jeżeli coś się dzieje, to chyba wezmę jakiegoś Gripexa czy Theraflu, czy cokolwiek takiego. Aż mnie trzęsie. Taką, wiecie, herbatkę, saszetkę, bo to mi najbardziej pomaga, jakby wiem, jakby ja ogólnie unikam leków i przez to, że faktycznie jutro potrzebuję być zdrowa, to w takiej sytuacji wiadomo się tym lekiem posłużę, ale jakby ja... To jest dla mnie ostateczność, po prostu tak traktuję leki jako ostateczność. Wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach, przez to ile jest tych reklam leków, to zbyt łatwo po nie sięgamy. A ja staram się właśnie tak jednak podchodzić do nich z takim, wiecie, zdrowszym podejściem na zasadzie, że tak, to jest lek, ale to też ma jakiś... Leczy jedno, szkodzi na drugie, trzeba z umiarem. Ale właśnie chyba sobie tę herbatkę zrobię, jak będę się tak czuć, żeby po prostu postawiła mnie na nogi, bo jest nie najlepiej i trochę mnie to stresuje, po prostu nie lubię w takich sytuacjach, jak już mam coś zaplanowane, z czegoś rezygnować. A wiecie, zdrowy rozsądek też jak jest się chorym, żeby nikogo nie zarazić, no jest jak najbardziej wskazany. No, także tak Trochę mi to popsuło humor. Nie jest to najlepszy czas na chorobę, chociaż z drugiej strony też za tydzień lecimy do Ryki, więc żaden czas w najbliższym czasie nie jest dobry na chorobę. O ile w ogóle kiedykolwiek ktoś ma dobry czas na chorobę, to teraz to nie to. Nope. Ale sobie też wejdę pod kocyk i sobie puszczę albo program taki na Netflixie, taki jakby serial o pośrednikach nieruchomości. Ogólnie już obejrzałam cały Oppenheim Group. Selling Sunset, tak się nazywa. I go obejrzałam już kiedyś cały, a teraz jakiś inny znalazłam. Już nawet nie pamiętam, jak on się nazywa. Pierwszy odcinek obejrzałam. Ogólnie, jeszcze Wam tego nie mówiłam. Dobra, moment, powieszę ręcznik, zaraz Wam powiem. Za 2 tygodnie zaczynam kurs na pośrednika nieruchomości. Ogólnie sobie w tym roku zrobiłam taki cel, że chciałabym jak najbardziej z życia korzystać i wykorzystywać każdą okazję, którą daje mi życie. Mam wrażenie, że ja ostatnie te lata troszkę zmarnowałam. Też nie do końca z mojej winy, bo wiele czynników się na to składało, jak moje zdrowie, wcześniej sytuacja na świecie i tak dalej, i tak dalej, ale po prostu z każdym rokiem jest mi bliżej do 30, a jakby ja gdzieś tam im bliżej jest do 30, tym bardziej jakby przybliżam się do tej daty, kiedy chciałabym mieć już rodzinę, dzieci. Wtedy jest troszkę inaczej, jeżeli chodzi właśnie o czas, który mamy dla siebie. Dlatego chciałabym ten rok poświęcić właśnie na chwytanie różnych okazji, angażowanie się bardziej w różne rzeczy, które mi się pojawiają, w różne możliwości. Chciałabym spróbować wielu różnych rzeczy, znaleźć nowe pasje, zainteresowania. Także właśnie za 2 tygodnie robię kurs, zaczynam kurs na pośrednika. I tym miłym akcentem kończę dzisiejszy film. Życzę Wam miłego dnia, wieczoru, jakiejkolwiek pory dnia, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. Jeżeli podoba Wam się ten film, dajcie łapkę w górę, zostawcie też komentarz, napiszcie mi koniecznie, co chcielibyście ode mnie się dowiedzieć, jakie filmy Was najbardziej interesują, czy są jakieś tematy, które chcielibyście, żebym poruszyła w następnych filmach. I co? Do następnego razu.